Co? Co to jest? Minecraft Hardcore From The Fog. Jest to seria z najstraszniejszymi modami do Minecrafta. Pojawia się tu pełno różnych strasznych potworów, customowych struktur i wiele niepokojących dźwięków. Przed obejrzeniem tego filmu zachęcam się widzu do zostawienia subskrypcji na tym kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania najstraszniejszej serii na tym kanale. W ostatnim odcinku naprawdę dużo się działo, więc zapraszam was do oglądnięcia. A teraz może dokończymy te mury w końcu. I właśnie, zobaczmy jakieś kody. Zrobił From The Fog, bo naprawdę nieźle nas tu zaatakował. I widzę, że nieźle nam tu... Wow, nieźle nam tu porozwalał terenu. Więc teraz sobie to może naprawmy. I dokończymy ten mur. Herobrine już jest w formie i się gapi jak najszybciej może. A teraz weźmiemy tego kobla i dokończymy nasze mury. Co tu jest? Zabierz mi to. Co to było? Coś czerwonego mi się na oczy nałożyło. Dobra, mamy staczka. Myślę, że to w pełni wystarczy. No i teraz wracamy na górę i będzie trzeba budować te mury. Może bym zrobił nawet na 3 kratki zamiast na 2. Bo dwie to mi się wydaje za mało. Może coś... Myślę, że może być jeszcze, mogą być jeszcze jakieś potwory, które będą po prostu przechodzić przez coś, wspinać czy coś. Jezu. Czemu ty nie masz oczu? Trochę się niepokoję. Może się nie dzieje za dużo, ale czuję, że coś może zaraz się stać.
O nie, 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 nie. Nie mam tarczy, to idę od razu zrobić. Bez tarczy nie będę latał. Pojawi mi się coś i jestem od razu już dead. Zrób tą tarczę, zanim będzie za późno. Zrobię od razu te dwie, jak mam dwa żelaza, to będzie na zapas. No, nie bij mnie. Nie bij mnie, no. Czemu wy nie macie oczu? A, ty masz oczy. Dobra, zrobimy sobie tutaj takie wejście, abym tylko ja mógł tutaj wchodzić, nie? Aby, no, ogólnie potwory mi tu nie właziły. Takie jak te. Dobra, i tak to załatam. Może spróbuję... Knocker? A gdzie knocker? Knockera to ja nie lubię. A tu knocker! Ała. No to nieźle, nie? Ała. Ja nie mogę tego chyba bić, nie? Czy mogę? Nie wiem. Ale niech to stąd idzie. O, tu przy tarczy bije? Dobra, może jabłka nie będę jadł. Tam się jeszcze to coś gapi. Ale wolę się na to nie patrzeć, bo jeszcze się do mnie tepnie czy coś. Zniknął? No nie, jest tu dalej. Ej, biję go! Zabiję go? Nie. Uciekł gdzieś. Dobra, dla bezpieczeństwa. Daj tutaj trapdora. Wow, ile was tu? Jezu. Idź. Dobrze, że mam chociaż te mury. Player? Jaki ci player? O, dawaj go! Nawal go! Dobrze! Ładnie. Herobrine się na mnie gapi. Dobrze! Nice! Golemito! Dawaj tego śmiecia! Zabij go! Dobrze! Znikaj. Dawaj go! Golem! <gasps> Jezu! Co to jest? Zabił go! Zabił Wendigo! Co?
Co to jest? A co to za chmara? Ej, co to za chmara zombie? Weź to ode mnie, golem, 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 golem. Chodź. No jeszcze ten idzie. Jezu, ile zombie! Od Herobrine'a wszystkie. Ratunku, golem! Jezu, co się dzieje? Co się dzieje, Boże? Ja mam lawę na nich wylać? Dobra, zróbmy tak. Nie? Niechcący perłę tam cyknąłem, Boże! Boże! Co się stało? Perłę tam... Jezu, jak mi serce bije. On tędy wszedł? Serio? Innych dróg nie ma? No co? No chyba nie. No chyba cię coś boli. Mi ty tak chatę rozbombił? Jezu, jeszcze te zombiaki tam są na zewnątrz. No was coś boli! Dzięki, Herobrine. Jakie to jest głośne! Jarać się! Ile to jest zombiaków? Może tych z czepkami powybijać. Dzięki! <laughs> No nie. To ja mam na nich lawę wylać, czy co? Jezu, jak to głośno! Ratunku!
Jakaś broń dropnęła. Ale długo się ładuje. I moja siekiera.